Kobiety drogie, które <laughs> programujecie swoich mężczyzn, a wszystkie programujecie swoje, swoich mężczyzn i w większości przypadków kobiety programują ich nieświadomie. I niestety, jak robią to nieświadomie, to pro-, programują swojego męża na taką niedojdę życiową, może pijaka, chlejusa, a może na człowieka pełnego złości, agresji, takiego niepohamowanego, wulgarnego człowieka. Dlaczego tak się dzieje? Jakim sposobem żony są za to odpowiedzialne? A są. Kiedy żony kapią na głowę swojego męża, kapią i, i, i drążą taką dziurę jemu w głowie poprzez takie drobne uwagi. Kiedy on wraca z pracy, to od razu się zaczyna. Gdzie byłeś? A czemu tak długo? A z kim? Co tam robiłeś? I yy, takie dziurganie swego męża, takie tykanie, yy, czepianie się. A kiedy ty żarówkę wymienisz? Już szósty miesiąc nie wymieniasz żarówki, tam ja cię o to prosiłam. A tamto, tamto zrobione, ty tam byłeś, nie? A zobacz to i to. A czego ty leżysz? Ciągle leżysz na tym tapczanie, nic nie robisz. I tak, mimo że być może zgodnie z prawdą mu tam rzucają te wszystkie y, uwagi, ale to nie motywuje tego męża, żeby się zmienił. On dokładnie staje się takim, jak one mu to wmawiają. Tak niestety będzie to wyglądało w przyszłości. On takim będzie nie, niezaradnym człowiekiem, bez chęci do życia, działania, nieszczęśliwym. Drogie kobiety, mężczyzny, ktoś kiedyś fajnie to tak określił, że mężczyzny nie tyle kochają kobietę, ale kochają ten stan, to samopoczucie, które oni przeżywają w obecności tej kobiety. To, jak one, oni się czują przy tej kobiecie. I jeśli się czują źle, poniżani, no to takie będzie ich podejście do tego małżeństwa i do tego, jak je dalej tam, do chęci, która u nich jest, budować to małżeństwo, czy nie. I teraz co można zrobić? Teraz wskazówka super. Posłuchajcie. W takich najbardziej przyjemniejszych, naj, przyjemnych momentach w życiu mężczyzny on wraca do domu, z pracy, do tego gniazda, gdzie chce po pracy odpocząć, odpocząć i, i się zrelaksować. W tym momencie naprawdę spokojnym głosem trzeba z nim rozmawiać, powiedzieć, że o, się cieszę, że wróciłeś. Siadaj, zaraz tam ci przygotuję coś do jedzenia, usiądź, odpocznij. To on będzie zdziwiony, zamiast jego tam szarpać i, i, i pytaniami i drażnić go, <clears throat> Oprócz tego ten moment, kiedy stawiacie talerz z zupą na stół i on a, zmęczony zaczyna jeść gorącą zupę, może tą, którą tam lubi, powiedzcie mu szeptem, ale jestem z ciebie dumny, tak się cieszę, że u mnie jesteś. Jaki ty jesteś pracowity, jaki ty jesteś mężny. W tym momencie, jak ten talerz zupy on otrzymuje, w tym najbardziej takim błogim momencie zaczyna jeść, e, cieszy się w ogóle z tego, że zakończył dobrze dzień, tam walczył to w tej pracy z problemami, teraz dostaje tą nagrodę, nie? Jak zacznie słyszeć te słowa, ale jestem z ciebie dumna, jaki ty jesteś pracowity, to u niego się wtedy pojawia. Te, te słowa będą wierciły jego duszę, będzie się pojawiała motywacja, myślenie, o co chodzi, jestem mężny, jestem, jestem pracowity, jestem genialny i tak dalej. Oczywiście to mają być wasze słowa, drogie panie. Te słowa, które wy używacie na co dzień. To nie mogą być powtórzone słowa od człowieka, które słyszy, którego słyszycie na YouTubie albo z książki, cytaty, bo on to zrozumie i usłyszy, że to są nie, nie, nie wasze słowa, a cudze, że tu jakaś gra <laughs> ma miejsce. Powiedzcie to swoim, swoimi określeniami, których wy używacie. To, co wam do głowy przychodzi, waszym leksykonem, waszymi określeniami, być może żartobliwymi, ale płynącymi z serca, słowami, którymi się wy cieszycie ze swojego, swojego mężczyzny, słowami, które, które pokazują, że jesteście z niego dumni i wierzycie w niego. Takie mają być określenia. Jeszcze tam są dwie sytuacje, zobaczcie, intymne życie albo to, jak mężczyzna zasypia. W czasie intymnego życia też tam czasami można coś powiedzieć. Wtedy, kiedy dla mężczyzny jest naprawdę przyjemnie, on jest rozluźniony, szczęśliwy. O ile to, mam nadzieję, jest szczęśliwe, intymne, szczęśliwe, intymne życie. E, powiedzieć tam, ty mój, ty jesteś prawdziwym mężczyzną, jaki jesteś męski, jaka jestem z ciebie dumna, jak ja się cieszę, że ty mną jesteś. Tam wyznać jemu miłość, a mój tygrysie, lwie, nie wiem, to, to osobiste bardzo jest, kto co mówi, ale, ale coś takiego można szepnąć do ucha. Przed snem, jak on zasypia, powiedzieć, ja w ciebie wierzę. Ty tyle osiągnąłeś, tyle robisz dla mnie. Jesteś genialnym, pomysłowym, nie wiem, taki ty zdolny jesteś. I tak dalej. Wyrazić swoje takie i nadzieje, ale też w formie takiego twierdzenia to wyrazić, że on takim jest. Wy wierzycie w niego. Te słowa jemu nie wyjdą z, z umysłu. On będzie o tym myślał, on będzie z, z tym, zgodnie z tym działał, będzie rano wstawał do pracy z wielkim zaangażowaniem, z determinacją. On będzie naprawdę coś osiągał. Jak my to mówimy, będzie ludzie, człowiekiem sukcesu, będzie pokonywał problemy, trudności, bo będzie wierzył, bo ktoś w niego wierzy, najbliższa osoba w niego wierzy i on sam będzie w to wierzył. I będzie chciał wracać do domu i słyszeć kolejne e, słowa uznania od swojej żony. Jemu się spodoba to uczucie i będzie pełen determinacji e, życiowej. Wszystkie kobiety, drogie moje panie, <laughs> wy wszystkie programujecie swoich mężów. Można go programować na, na zło, na agresję, na życiowego nie dojdę, można go zaprogramować. I to najczęściej się dzieje, ponieważ kobiety nie są świadome tego swojej mocy, swojego wpływu na mężów. Ogromny macie wpływ na mężów, na mężczyzn. Oni będą naprawdę zmieniali, się zmieniali, będą się stawali takimi, jakimi chcecie, jeśli umiejętnie wykorzystacie swoje słowa w odpowiednim czasie, odpowiednie słowa. One mają ogromną moc, te słowa. Programujcie zatem na, na sukces, na, na szczęście, na, na działanie swojego męża.